dwudziestego dziewiątego lutego rozpoczął się długo zapowiadany remont wiaduktu nad autostradą A cztery w ciągu drogi siedemdziesiąt dziewięć między Chrzanowem a Trzebinią. Oznacza to spore kłopoty dla kierowców.
Pierwotnie remont wiaduktu miał się rozpocząć z początkiem lutego. Ze względu na warunki pogodowe wielokrotnie go przesuwano. Ostatecznie to właśnie w ostatni dzień lutego, tuż po południu, wiadukt zamknięto dla ruchu i oficjalnie rozpoczął się remont. Przewidziany zakres prac dotyczy zarówno elementów konstrukcyjnych wiaduktu, jak również wykończenia. Ze względów technologicznych niemożliwy był remont etapami i zamknięcie dla ruchu tylko części tego wiaduktu, tłumaczy rzecznik zarządcy autostrady.
Elementów, które się na to składają, jest bardzo wiele, a zakres pracy jest szeroki, stąd nie da się od strony technologicznej wyłączyć na przykład tylko części jezdni i prowadzić pracę na połowie wiaduktu.
Dla kierowców jeżdżących z Chrzanowa do Trzebini i w przeciwnym kierunku oznacza to spore utrudnienia i objazdy. Główny objazd z Chrzanowa do Trzebini poprowadzony będzie ulicą Europejską. Ponadto przewidziano także możliwość zjazdu na autostradę, gdzie wydzielone będą pasy pozwalające potem na zawrócenie i zjazd w wybranym kierunku, na Chrzanów lub Trzebinie. Rzecznik Stalexportu zapewnia, że to bezpieczne rozwiązanie.
No bez wątpienia będzie trzeba zwolnić w tym miejscu i będą ograniczenia prędkości. Ale co do bezpieczeństwa tego rozwiązania nie mamy wątpliwości, w nadziei, że kierowcy zachowają odpowiednią ostrożność oczywiście.
Objazdy oznaczają utrudnienia, ale także koszty zarówno dla kierowców, jak i gminy Chrzanów. Okazuje się, że objazdy związane z remontem wiaduktu będą miesięcznie kosztowały gminę pięć tysięcy złotych. Wydłużoną trasą będą bowiem jeździły autobusy w kierunku Trzebini w ramach komunikacji organizowanej przez Z K K M w Chrzanowie.
My jako Chrzanów płacimy za wozokilometry, za y, przejazdy autobusów na terenie gminy Chrzanów. O ile dzisiaj granica między Chrzanowem a Trzebinią znajduje się zaraz za mostem, zaraz za wiaduktem nad autostradą, to w przypadku objazdu ulicą Europejską ona przesuwa się o kilkaset metrów.
Na zmianie trasy straci w tym przypadku Chrzanów, ale zyska gmina Trzebinia, bo poprzez objazdy trasa autobusów po terenie Trzebini ulegnie skróceniu.
Ja liczę na to, że Trzebinia może w formie pomocy finansowej wspomoże Chrzanów, jeżeli do tych objazdów dojdzie.
Na razie zamknięcie wiaduktu i objazdy nie spowodują rewolucyjnych zmian w rozkładach jazdy autobusów Z K K M jeżdżących na trasie do Trzebini.
Będziemy obserwować, co się dzieje, a pasażerów uprzedzać, by uzbroili się w cierpliwość i liczyli się z ewentualnym opóźnieniem, nie wynikającym z winy organizatora.
Pasażerowie muszą się jednak liczyć z pięcio-dziesięciominutowymi opóźnieniami autobusów, dlatego szef Z K K M radzi wychodzić na wcześniejsze kursy niż zazwyczaj. Jeśli te opóźnienia będą dłuższe, wówczas rozkłady jazdy ulegną zmianie.
Musi, będzie musiał być zdziesiątkowany w zakresie ilości kursów rozkład jazdy linii piętnaście.
Prace przy remoncie wiaduktu mają potrwać do końca września tego roku.